Panie trenerze, wielokrotnie powtarzał pan przed dzisiejszym spotkaniem, że sam jest pan ciekaw, jak to wyjdzie. No i widzimy, na wynik wyszło wspaniale, a jak to wyszło w grze? Jak pan to ocenia?
Były dobre momenty, na pewno z wyniku możemy być zadowoleni. Jest, jest wiele do poprawy. Był, tak jak mówię, były fajne, fajne momenty. Wiedzieliśmy, że będziemy w wielu fazach meczu zdominowani przez Holendrów i, i będziemy mieli szansę na szybkie ataki i kontrataki. Nie było znowu nie wiadomo ile sytuacji, natomiast y, były takie momenty, gdzie fajnie wychodziliśmy szybkim atakiem, brakowało tego ostatniego podania.
Rozmawiałam z Przemkiem Wiśniewskim, który mówił, że miał od pana rady, miał rady także od chłopaków z tej linii obrony, że kazał mu pan być sobą, grać tak jak w klubie, jak wszystkim zawodnikom z tego, co pan mówił. Czy każdy z nich spełnił pana oczekiwania pod tym względem?
Mówiłem wcześniej, że musimy być odważni. Ja nie mam e, żadnych pretensji za, za zagranie, kiedy zawodnik ryzykuje. E, tak trzeba grać w piłce. Natomiast no, miałem w defensywie, miałem e, trochę zastrzeżeń do tego, że nie wychodziliśmy do, do zawodnika z piłką. Mogliśmy to robić e, bardziej agresywnie, moglibyśmy, mogliśmy być bardziej skoordynowani. No ale no, jest nowy trener, są nowi zawodnicy, nie wszystko się to zazębia i na tle takiego przeciwnika nie jest to łatwe do realizacji.
Myślę, że obaj debiutanci, czyli i pan w roli selekcjonera, i Przemek Wiśniewski, możecie sobie przybić piątkę i być z siebie dumni, bo ten wynik jest wspaniały, ale co przede wszystkim napawa optymizmem przed tym najważniejszym meczem, czyli niedzielnym z Finlandią?
Tak, tak, dumny to ja nie jestem.
My jesteśmy.
Osiągnęli, dziękuję. Osiągnęliśmy dobry wynik na trudnym terenie, natomiast musimy zapomnieć o tym meczu jak najszybciej. Będziemy na pewno go analizować dogłębnie, ale po tym drugim niedzielnym spotkaniu. I w tej chwili musimy się właśnie skupić przede wszystkim na meczu z Finlandią, bo to jest no, no, kluczowy mecz.